Kolejne pytanie. Którym z wymienionych zespołów pojazdów możesz kierować, mając prawo jazdy kategorii B? Tu się pewnie pojawi kwestia przyczepy lekkiej i nielekkiej, a to zawsze budzi <laughs> dużo emocji wśród, kieruj-, wśród kierowców kierujących pojazdami. Sama kategoria B. Czytam odpowiedzi. Samochodem ciężarowym o dopuszczalnej masie całkowitej dwa i pół tony z przyczepą lekką. Brzmi dobrze. Ciągnikiem rolniczym z dwiema przyczepami. Nie brzmi dobrze. Samochodem osobowym z przyczepą, których łączna dopuszczalna masa całkowita przekracza cztery i pół tony. Ok. Jeżeli mamy kategorię B, to jest do trzech i pół tony plus przyczepa lekka, więc jeżeli przekraczamy cztery i pół tony, to absolutnie nie możemy takim zestawem jechać, bo już to przekracza. Ok. E, ciągnikiem rolniczym z dwiema przyczepami. Tak nie możemy jeździć. Absolutnie nie ma opcji. Tym bardziej, że ciągnikiem rolniczym na kategorii B możemy jeździć jedynie w Polsce, za granicą już tak nie możecie jeździć. E, no i A samochodem ciężarowym o dopuszczalnej masie całkowitej dwa i pół ton z przyczepą lekką. Ok, słowo klucz. Samochodem ciężarowym. Tutaj kursanci też dość często e, boją się tej odpowiedzi, no bo słowo klucz ciężarowy. E, nie ma to znaczenia. Samochodem ciężarowym o dopuszcz-, o dopuszczalnej masie całkowitej dwa i pół tony jak najbardziej możemy jechać. Nie wykracza to poza trzy i pół tony. E, jeżeli do tego przyczepimy przyczepę lekką, to jak najbardziej jest spoko. Odpowiedź A jest prawidłowa.